Nowość. Mistrzostwo samochodzików Hot Wheels. Na czym polegają? Sezon przebiega systemem jesień-wiosna. W każdym sezonie jest 10 rund. Każdą rundę rozpoczyna się od kwalifikacji, w której samochodzik musi przebyć niedługi dystans, ponad metr jak w najkrótszym czasie. Dokładnie to ma 132 cm. W kwalifikacjach nikt nie odpada. Chodzi o to, by rozstawić samochodziki. W pierwszej rundzie numer 1 startuje z numerem 16, numer 2 z numerem 15 i tak dalej, a spotkają się samochodziki z numerem 8 i 9. I dopiero tu zaczynają się eliminacje. Pierwsza runda jest wyścigiem. Kto pierwszy minie linię mety, wygrywa. Zwycięzca wyścigu jest ustalany poprzez zdjęcie z aparatu. Z ośmiu par zostaną zwycięzcy. Z nich tworzą się finały według drabinki, potem półfinały, wyścig o trzecie miejsce i na koniec finał. A ten, który na zakończenie sezonu będzie prowadził klasyfikację generalnej, wygra.

my own success was the only option ever taken no more an answer stay in focus get cash yes it's been a fast road but i ain't crashed yet and i'ma smash those who say i'm past tense my time is right now but it ain't best yet and i'm just trying to wyniki kwalifikacji. Ten pierwszy czas to wynik kwalifikacji. Z kolei ten drugi to czas treningu, który decyduje w przypadku remisu o tym, kto jest lepszy. Know what it is? Sometimes you gotta push through all your obstacles. like me. no matter what the options are, there is no lose, there is no fail. Let's go. See like life, go like the speed. Slow it on down, baby, just to breathe. It's cold outside. I just sleep. Got hit. Just to leave, wings on my shirt and I cannot fly. Asked to a lover, but I cannot lie. Open up the door like cannot ride. Heart made of stone, I cannot cry. Hand on the glass, I can feel the rain. You Don't wanna fight, not feel your pain, but I gotta go hard, gotta go far. That don't Out of my mind, one shot, one line, two words. She asking my sign. The wait, so long, took a minute for us to get strong. One chance, we own. Take another look, you know that we gone. Hand on the glass, I can feel the rain. You don't wanna fight, not feel your pain. But I gotta go hard, gotta go far. That don't mean that we gotta fall apart. I'ma stand tall for all of us, cause fate on the phone and be calling us. We came from the ground and we falling. We were born to run, we oh. were born to run, we were born to run, we were born to run, we were born to run, if the sky turns black,